Pochwalony Jezus Chrystus. Przed nami piękny dzień. Chcemy całym sercem być z Jezusem i właśnie o sercu zjednoczonym z Bogiem mówi dzisiaj Pan Jezus. Tłumaczy, czym jest obłudnik, a mianowicie ten lud czci mnie wargami, a sercem swym daleko jest ode mnie. Jeżeli nasza modlitwa jest tylko na ustach, a serce nie jest w tej modlitwie, to jest postawa obłudna. Nie chodzi oczywiście o to, że ja w tym momencie nie pamiętam, żeby całe serce było na modlitwie. Byłoby idealnie, ale chodzi o postawę serca, o mój styl, moją miłość w sercu do Boga. Bo mogę być oddalony od Boga. Mogę mieć serce, które zupełnie nie jest spójne z Bogiem. Myśli inaczej, chce czegoś innego, nie chce woli Bożej, nie chce uniżenia, nie chce przebaczenia. Ale wargami wszystko mówię, Kyrie eleison, Chryste eleison i tak dalej. To jest właśnie postawa, gdzie Jezus mówi, ten lud czci mnie na próżno. Serce obłudne, postawa obłudna. Zachęcam, żebyśmy dzisiaj popatrzyli, czy ja jestem spójny w sercu z Jezusem, czy zgadzam się z Nim, czy chcę iść za Nim tak, jak On to pokazuje, czy mam swój plan na życie i chcę mój plan realizować, ażeby Bóg się temu podporządkował. Chcę Wam pobłogosławić, aby serce nasze było w Bogu całe, abyśmy Bogu byli posłuszni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chcę Wam powiedzieć jeszcze dwa zdania o domu rekolekcyjnym. Wczoraj widziałem plany koncepcyjne, które bardzo ładnie wyglądają. Budynek czterokondygnacyjny, parter i trzy piętra, trzecie na poddaszu. W sumie wychodzi dla rekolekcji 100 pokoi, 100 łóżek. Pokoi kilka jest takich podwójnych, ale zasadniczo to jest 90 pokoi. Oratoria, kaplica. Koncepcja bardzo fajna, teraz jest tak doszlifowywana jeszcze. Mam nadzieję, że w ciągu 2-3 tygodni będziemy mogli już zobaczyć wizualizację domu rekolekcyjnego. Plan jest taki, że jeszcze w tym roku rozpoczniemy przygotowywania do budowy i że to będzie możliwe, żeby ten plac już jakoś tak ogarniać pod koniec roku. Wszystko jest bardzo rokujące, także czekamy, modlimy się, żeby dom rekolekcyjny powstał. On powstanie, bo to wszystko już jest w ręku Pana Boga, On tego chce. Chciałbym Wam więcej pokazać, no jeszcze musimy się uzbroić w cierpliwość 2-3 tygodnie i mam nadzieję, że ta wizualizacja powstanie i wtedy przygotujemy na ten temat specjalnie materiał. A teraz pomódlmy się dalej, daj mi usłyszeć Twój głos, abyśmy pełnili wolę Bożą. Tutaj poniżej teledysk, do którego Was bardzo zapraszam. Z Panem Bogiem.